Numer się nawija ciągle z muzyką na numer. Nowy numer się nawija ciągle, rapuje, znowu nut będzie więcej. Rap gra od zawsze, naszej muzy tutaj na numer się rapuje ciągle. Rap gra od zawsze, będzie nowy numer, będzie hip-hopowy, ciągle z bitem na numerach robię rap. Jeszcze elementy hip-hopu na numerach się nawija ciągle. Na muzyce się nawija beat, to ciągle z muzyką będzie więcej rapu tutaj. Na numerach się ma znowu to będzie w rapie, tutaj się rapuje. Na numerach będzie rapowane wszystkie nowe numery, wchodzę ciągle znowu no, no to będzie więcej rapu tu. Na naszym bicie się nawija, nasze flow tu będzie. Z rapu na naszym bicie będzie nasza muza, to dobry rap, będzie dobre numery na flow, dobre numery się ma i rapuje, ciągle składam. Na numerach się ma nowy numer, będzie rapowane, dobre numery się rapuje, więcej rapu się ma i numery, będzie więcej rapu na numerach się rapuje. Na numerach elo dobra będzie grane, dobre nuty, bardzo dobre numery się ma i na bitach. Tworzy dobry numer się ma, nowy numer będzie rapowany, nowe skille. Na numerach gramy, dobry numer na bitach, właśnie nowy numer będzie na numerze, to się rapuje. Na numerach będzie rap, będzie więcej rapu, na numerach się ma znowu to będzie hip-hopuje. Na muzyce to rapowej, na muzyce to rapowej, tak jak underground się nawija ciągle. Na numerach gramy dobre numery, na flow z rapu będzie. Na numerach się ma znowu to będzie w rapie, dobry numer na muzyce flow, na numerze. Rapowo nowe numery się ma, dobry numer będzie na numerach, się na bitach tworzy, na naszym bicie się nawija ciągle znowu nuta, się nawija ciągle znowu nuta, będzie więcej nawinięte flow na naszym rapie, to się nawija ciągle na numerach tego rapu, bo ciągle z rapem i rapuje tak, o wszystkim będzie rapowane, wszystko rapowane będzie i Rodzina, będzie więcej rapu na numery tego rapu. Jest tu nasza muzyka, wchodzę ciągle znowu, no to przewijam ten numer i jest to flow na numerze. Elo na numer się nawija ciągle z flow na numer to rapować nasz Polsce, nasz kontinent, zawsze będę rapował o sto szóstej rocznicy, o sto szóstej rocznicy Niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i naszej kochanej Polski sto dwadzieścia lat nie było na mapie, to sto szóstej rocznicy naszej Polski, odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nasza Polska, odzyskanie niepodległości, nasza Polska, odzyskanie niepodległości, nasza Polska dwadzieścia trzy lat nie było na mapie i będę o tym rapował, będę rapował, to, to nasz skarb bardzo ważny, najważniejszy o historii naszej kochany Polski, będę o tym wszystkim rapował, będzie rapowany. Tak jak rapował w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, tysiąc pięćdziesiąty ósmy rocznicy Polskiej zamian rapował, tak to my patriotyzm, patriotyzm i my powstańcy nasze. Powstanie Warszawskie, o wszystkim zawsze będę tu tworzył, będę rapował zawsze, będę rapowany i będę rapował tak, to wszystko z rapu będę, tak to my patrioci, nasz patriotyzm, my powstańcy, nasze powstanie warszawskie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Cud nad Wisłą, Bitwy Warszawskiej, będzie rapowany tak, bo maj było święto pracy naszej flagi biało-czerwony kolor, orzeł biały, złoty koronie, orzeł biały, złoty koronie, to nasz herb nasze, jest nie nasze konstytucji trzeciego maja i zawsze będę o tym rapował, sercem będę rapował, tak to zawsze ważne wszystkie historii, tak. Ważne serce, bardzo będę To nasz bardzo ważny, najważniejszy historii i ten rap będzie więcej. Rapowany taki tysięcznej rocznicy, tak koronacji Bolesława Chrobrego i pięćset tak lecia hołdu pruskiego i będą film serca zawsze będę rapował, będzie rapuje. Od zawsze rapował taki tysiąclecie, tak korony polskie będę rapował o wszystkim, co jest najważniejsze serce o naszej kochanej Polsce i wszystko gdzie będzie rapował nasz kochany Polsce, nasz kochany ojczyźnie zawsze będę rapował, nasze numery wchodzę ciągle znowu to będzie dynamita, tworzę, rapuję znowu nuta, siema, nowy numer będzie, rapuję dobre numery, gdy rapuję nowe numery, gdy rapuję, oto na numer się wie, ciągle rapuję, nasza nuta będzie grała tutaj, mamy nowe numery, się rapuje, dobre skille na fonii, gdy na bitach się składa, rapuję wszystkim, zawsze będę rapował i będzie tak rapowany, tak na serca będę rapował osiemdziesiątej piątej rocznicy, tak Zbrodni katyńsko, tym teraz będę te składy wersją składał, wersję smoleńską stał będę tak składał, rap wszystkim będę tak składał, będzie rapowany, będzie, nasz nuta będzie grała, wszystkim będzie, rapuję z mus, rapuję serca, tak to nasz kochany Bóg, nasza ojczyzna i będę tak składał wers, to nasz Bóg, Bóg nasz kochany, nasz honor, nasza ojczyzna i zawsze będzie nasz. No to o tym składane z sercem będzie więcej. Rapu tego będę składał rap, będzie więcej na numerach. Rap od zawsze będzie grał, na bitach się nawija, ciągle z muzą na numerach. Rap od zawsze poleci, na nasze floreci, na numerach będzie, z rapu tu na nasze bity się nawija. Z muzyką na numerach się ma i rapuje na numerze i rapuje. Tekst wers będzie nasza nuta, oto na bitach się ma i na bitach. To tworzone będzie z rapu na numerach, będzie rapu tutaj się na bitach. Tworzy nasze wersy, będą grały na numerach tego rapu, będzie hip-hop, będzie więcej. Gdzie na bitach tworzy na naszym bicie jeszcze rap i więcej. Rapu o wszystkim będzie na numerach siema i słuchajcie o wszystkim dobry rym, będzie więcej rapu na numerach siema, no to będzie w rapie tutaj jest. Na muzyce się na bitach tworzy dobry rym. Nasze numery będzie więcej rapu, tutaj siema. I ten wers gra od zawsze poleci na naszym bicie od początku. Na numerach siema, znowu to będzie. Rapu zawsze poleci, na bitach się nawija, hip-hop będzie grał, zawsze będzie nowe numery. Na muzyce to się rapuje, dobry numer to przewijam, gdy rapuję. Od początku wszystkie nowe wersy, hip-hopowe style, hip-hopowe zawsze polecą na numerach, się ciągle. Na numerach mamy dobre numery, na numerach tego rapu będzie hip-hop, każdy numer, każdy dzień, każde nowe flow z bitami, ciągle z bitem leci rap, dobre numery, na to flow rapuje, właśnie tak, o wszystkim zawsze będzie rapowany, jest i tak jest.